No słuchajcie, muszę to nagrać. Powiem tak, siostro skalpel. Nie, a tak naprawdę to powiem Barios. Jesteś wielki mistrzu, kurde, królu złoty. Za tą radę z tym papierem ściernym poszedłem do kuchni, szlifuję tą igłę papierkiem. Gdzieś go tutaj, kurde, rzuciłem. Dobra, nieważne. Szlifuję pod kranem sobie tą igiełkę, szlifuję papierkiem ściernym i tak patrzę tą dyszę, nie? Czy wchodzi? Ale są opory. Znaczy pewnie by zaszlifowało, długo bym to szlifował, podejrzewam. I sobie myślę coś takiego. Wezmę teraz tą igłę tutaj, włożę od tej strony do dyszy i będę po prostu wiertarką kręcił nią. Oczywiście teraz idzie z bardzo leciutkim oporem, bo na początku tej dyszy troszeczkę trzeba było ją jakby powiększyć, tą średnicę tej dziurki tutaj. Minimalnie, naprawdę to są takie minimalne sprawy, że myślę, że to jest zajebisty patent. Jeżeli wchodzi Wam ciężko dysza do takiej 1-milimetrowej dyszy, nie wiem, jak ona się zachowa jeszcze pod tym w drukarce. Czy coś tutaj nie będzie się ten filament haczył. No ale od tej strony robiłem, tak? Od strony jak wypływa filament. Także teraz to działa tak jak powinno. Teraz mogę tą dyszę przeczyścić bez żadnego problemu. Ona jak jeszcze się rozgrzeje pod wpływem ciepła, jeszcze się minimalnie, minimalnie tam rozszerzy. Także słuchajcie, to jest mega patent. No dzięki Bariosowi. Jeszcze coś bym sprawdził z ciekawości. Sprawdzę z ciekawości na innej igle, czy będzie wchodziła w tą dyszę, którą już zeszlifowałem jakby delikatnie. Było widać nawet na początku, jak przebijałem się tą igłą przez tą dyszę, że zostaje kawałek tej miedzi tak jakby z tej dyszy wyciągnięty, nie? Ale to jest, no mówię, to jest patent na miarę nie może pochwalenia, pokazania innym, że jak ktoś będzie miał taki problem, o, ta wchodzi już ciężej, natomiast teraz ta dysza jest w pełni przystosowana do tych igieł. Zajebiście fajny patencik. Wezmę jeszcze może jedną dyszę, taką nie przejechaną jeszcze przez tą wiertarkę. To gdzie ja tu mam te dysze? 1-milimetrowe.
Chwila, moment. Idę, znajdę tylko te dysze 1 mm i zrobimy teraz takiego prawdziwego testa, jak to będzie wyglądało normalnie, nie? Dobra, słuchajcie, tu mam pięknie w bloku zamontowaną 1 mm dyszę. Wezmę sobie te dwie igły, które przed chwilą używałem, które przechodziły przez tą dyszę. Jeszcze raz sobie sprawdźmy. No teraz to jest poezja, kurde. Druga to jest ta nieszlifowana. To jest ta szlifowana, co papierem ją ściernym szlifowałem i powiem, że ona bardzo gładziutko wchodzi w tą dziureczkę. Nie haczy jak ta. Tą bym musiał też minimalnie papierem przeszlifować. Ale zacznę już od tej zeszlifowanej. Ona będzie miała troszeczkę pewnie minimalnie mniejszą średnicę. Spróbuję włożyć do tej dyszy nowiutkiej, nieużywanej. No i też już jest tutaj problem. Też jest problem. Blokuje się w tym miejscu. Czuję, że nawet jak mocno naciskam, to ona już mi się zablokowała, zacisnęła. Także robimy teraz, słuchajcie, patent na wiertarkę. Nie no, to jest coś pięknego. Dobra. Ale to wygląda, nie? Taką, o Jezu, taką igłą nie chciałbym dostać dziś. Uff, szmiciary przechodzą. Dobra, teraz słuchajcie, robimy testa. Będę próbował się przewiercić. Uwaga, 3, 2, 1. Pięknie. I zobaczcie, tutaj na końcu minimalny jest taki osad tej miedzi, nie? O, żeby się nie ukuć. Dysza, można powiedzieć, że na tym nie ucierpi. Nawet filament tego nie powinien jakoś odczuć. Zarąbisty patent. Powiem wam szczerze, że no warto się z tym podzielić innymi. Druga dysza przystosowana do igły 1 mm zrobiona. Także jeżeli ktoś by miał jakiś problem taki jak ja, no to to jest mega sposób. <laughs> Zobaczcie, jak to pięknie teraz działa. Wkładam do tej. Nie no, poezja. Czuję tutaj delikatnie, jak się ociera o te ścianki, bo ta igła coś tam zawsze będzie ocierała i to jeszcze na zimno robię. Mówię, teraz jak będzie to na gorąco robione, także już nie będzie żadnego problemu z włożeniem tej dyszy, tej igły w tą dyszę. I to jest teraz tak, jak powinno być, kurde. Jeszcze raz super, dzięki Barios, bo to dzięki tobie tak się potoczyło dalej. Także pozdrawiam wszystkich maniaków druku 3D. Trzymajcie się.